Najczęstsze błędy w ogrodach, część druga. Często sadzimy za gęsto rośliny, bo przy zakładaniu ogrodu kupujemy małe rośliny i chcemy uzyskać efekt od razu, jakby one były duże. W sensie chcemy, żeby ta rabata była gęsta, dużo tam tych roślin, dlatego sadzimy małe roślinki, które są jeszcze nie rozrośnięte w bardzo bliskich od siebie odległościach. I z czasem po 5 latach widzimy, że jednak jedna nachodzi na drugą, ta już nie żyje, bo już została przykryta przez inną. No i właśnie to jest najczęstszy błąd wynikający z naszej niecierpliwości. Drugi błąd to przenawożenie. Myślimy, że jak damy więcej nawozu, no to roślina będzie zdrowsza, a tymczasem jest na odwrót. Rośliny tak samo jak niedobory składników cierpią na nadmiary składników odżywczych, więc musimy wszystko robić z głową. Nie możemy dać za dużo nawozu, nie możemy dać też za mało. Chociaż czasem sobie myślę, że lepiej dać mniej nawozu niż za dużo. I trzeci błąd to nieużywanie materii organicznej. Nie mamy kompostowników, nie używamy kompostu, nie budujemy tej próchnicy w swojej glebie, rzucamy tylko nawozy mineralne, a nawozy mineralne nie zastąpią nam tej żywej materii, więc osoby, które rzucają tylko nawozy mineralne, z czasem może okazać się, że to nie będzie wystarczające. Więc trzeci błąd to nie budujemy sobie próchnicy, nie budujemy sobie tej materii organicznej w glebie, która jest bardzo ważna, a tak często pomijana. Piszcie w komentarzach, jakie wy jeszcze macie <laughs> błędy w ogrodach, bo nie ukrywam, że część z tych błędów, które teraz powiedziałem, była zaczerpnięta właśnie z waszych komentarzy. Więc dziękuję, że się dzielicie i może nagramy jeszcze trzecią albo czwartą część. Zależy, co napiszecie pod tym filmikiem.